Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na aktualizację procesów na przestrzeni. Jesteśmy już kilka dni po zaćmieniu. Gdzieś tam różne komentarze czytałam pod moim filmem zaćmieniowym, że zaćmienie jeszcze trwa, a że coś tam. To tak naprawdę nie jest aż takie istotne, czy w tym momencie było, czy to zaćmienie było w minucie 0, czy w punkcie 0, czy w jakimkolwiek, tak czy owak, to zaćmienie po prostu w poniedziałek miało miejsce. I procesy, które były z tym związane, wydarzyły się tak czy owak. Te procesy, konsekwencje tych procesów, jak gdyby one nawet nie też, że konsekwencje, tylko sytuacja, którą mogło Wam to zaćmienie, cały ten korytarz zaćmień tak naprawdę, bo nie zapominamy o tym, że pod koniec marca mieliśmy również zaćmienie księżyca. I cały ten korytarz zaćmień, ten tunel, to przejście tych dwóch tygodni między jednym zaćmieniem a drugim zawierał w sobie treści, które jakby miały nadać, czy pokazały rzeczywistość w trochę takim przekrzywionym świetle, takim trochę nierealnym, trochę takim odrealnionym, takim dziwnym. Ale było to po to potrzebne nam, żebyśmy my sobie mogli dołączyć pewne treści do aktualnie trwających procesów, które już powolutku, jeszcze nie, ale ten kwiecień, 2 tygodnie jeszcze tego kwietnia zostały, więc przeżyjemy. Maj będzie troszeczkę luźniejszy, on będzie bardziej powolny, on będzie spokojniejszy na pewno i w maju też wreszcie różne sprawy ruszą Wam. W końcu zacznie się pojawiać coś nowego, a nie będziemy ciągle gmerać się w przeszłości, tam gdzieś dłubać, szukać różnych rozwiązań na jakieś stare tematy, bo właśnie teraz możemy tego mocno doświadczać, tego powrotu tych zaprzeszłych tematów. I to oczywiście działa też frustrująco i tak rozbrajająco, dlatego że jakby nie ma nic nowego, już jesteśmy zmęczeni, tak? Już byśmy chcieli ten powiew świeżości, jesteśmy nastawieni na coś nowego, na coś ekscytującego, a to jest blokowane przez jakiś stary, znany temat, który nagle wyłania się spod dywanu i mówi hej, hej, ja tu jestem i tak naprawdę byłem tu przez cały czas. No jak taki, wiecie, jak taki jakiś taki temat, który nie, to, że tego nie było widać, nie znaczy, że tego nie było i no i niestety teraz te tematy będą, już myśmy myśleli już tak, że już lecimy dalej, już wszystko będzie dobrze, już teraz już wiemy, gdzie jesteśmy, już wiemy, jesteśmy na fali, stawiamy na siebie, a tutaj nagle wychodzą jakieś takie stare takie, wiecie, no, trupy z szafy, które mówią, Nie, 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 tutaj jesteśmy my i trzeba z nami zrobić porządek. To się będzie objawiało poprzez takie jakby, no niestety, czy stety, bardziej to, czy lepiej chyba, no nie wiem, zależy od punktu widzenia, kto jak woli, natomiast jakie treści komu są bliższe, komu się może łatwiej coś załatwia, o, że w jednej kwestii będzie dużo takich powrotów tematów właśnie związanych ze światem zewnętrznym, czyli coś się na zewnątrz wydarzy. Ja dalej tutaj o tej wodzie, pamiętajcie o tym zakręcaniu rur, coś tam, patrzenie, sprawdzanie, czy na pewno coś nie przecieka. Jeżeli już wiecie, że coś jest nieszczelne, to lepiej to sprawdzić, ponieważ właśnie cały czas te rury Wam pękają, cały czas się ta woda rozlewa, cały czas codziennie piszecie o tych wodach <clears throat> tu i ówdzie. Woda to są ukryte te emocje, czyli coś, czego nie widać w Was, w nas, w innych. Dookoła będzie woda tymi wyciekającymi kranami, jakimiś tam, nie wiem, dziurami, rurami. Będzie ta woda wypływać, narażając nas na straty. Tak, no więc właśnie, dosłownie, tak, dosłownie ta woda będzie narażała nas na straty. No to jest oczywiste, że jeżeli gdzieś rura walnie w jakimś miejscu i wyleje, to ma spora szansa jest na to, że coś zniszczy po drodze ta woda. <clears throat> Czy nawet wezwanie hydraulika gdzieś jest już konieczne. Okej, w porządku. Tylko że właśnie to jest to. Niewyrażone emocje są niewyrażone dlatego, że się obawiamy strat. I teraz właśnie przez to, że ten proces jest taki dogłębny, no to on właśnie jakby w pewnym sensie wymiata czy wyrzuca wszystko to, gdzie mamy lęk przed stratą. Po to, żeby się tego lęku pozbyć. I teraz ten lęk przed stratą jest chyba jednym z najbardziej bolesnych, czy takich najbardziej przerażających dla umysłu stanów, ponieważ jest to na pewno strata kontroli, jest to na pewno właśnie ćwiczenie tej wiary, w tej zaufania, może nie wiary, tylko zaufania, przestrzeni w samego siebie. Nie zawsze jest to proste. No w każdym razie teraz tego dotyczy, więc będą przychodziły właśnie tematy zewnętrzne, będą do nas wracać w różnych postaciach i formach. To nie jest koniecznie, że tam macie kłopot sprzed kilku lat i teraz ten kłopot wróci. No zapewne takie sytuacje również będą miały miejsce, że dosłownie wróci sytuacja sprzed kilku lat, ale na przykład 10. Ponieważ tutaj, czy 9 konkretnie, tutaj będzie zamykał się cykl dziewięcioletni, więc on może przywoływać takie no 9, 10, no do góra maks 11 lat, tamten okres z tamtego Torusa, czyli poprzedniego obrotu Torusa. I teraz jak gdyby może być nacisk na ten temat i on może być uchwycony trochę jakby z innej perspektywy. To jest troszeczkę tak, jakbyśmy Obejrzeli jeden film, jedną część filmu i była długa, wieloletnia przerwa przed drugą częścią, no i ta druga część się pojawia i ona jakby oczywiście, że musi nawiązywać do poprzedniej części, natomiast ona jakby wraca i wywala w ogóle inne treści, w pewnym sensie też zmieniając tak do końca zmieniając postrzeganie bohaterów z pierwszej części, ponieważ na przykład ci bohaterowie w tej drugiej części nagle robią jakiś numer, jakiegoś twista i w ogóle z pozytywnych się przekształcają w negatywne i odwrotnie. Czyli jakby wątki jakichś różnych intryg na przykład będą pozamykane, różne takie, oswabadzamy się z różnych układów, które nam nie służą. Cały czas Wam przypominam o tej medytacji zabierania, nie cofania, tylko zabierania swojej energii ze wszystkich miejsc, czy swojej obecności ze wszystkich miejsc, w których wiecie, że ona jest. Przy czym nie chodzi o, znaczy po prostu wiecie, nie chodzi o to, czy jesteście świadomi tego, że ta dana sytuacja Was objada z energetyki, tylko obyście mogli zabrać tą część siebie ze wszystkich miejsc, a to, co zostanie po tym, to jest jakby nie oparte tylko na Waszej energetyce, więc to jest prawdziwe. Natomiast co nie zostaje, no to sami wiecie, co dalej. Dobrze, no takie poczucie takiego rozchaotycznienia na przestrzeni trochę zaczyna zanikać. Wręcz się ta przestrzeń zaczyna lekko porządkować, no bo zmiotła te nowości, tak? Czyli te nowe takie poczucie, że właśnie coś nowego nadchodzi i tak dalej. No mamy to poczucie, tylko że jednak mam wrażenie, że trochę już żeśmy trochę się osadzili w tym, że mamy to swoje poczucie, że będzie coś nowego, ale zaczynamy realniej w pewnym sensie już tak trochę przecierać te różowe okulary, że no tak, dobra, dobra, ale to i to przez to, że to się trochę robi w zasięgu ręki, przez to, że to się robi trochę w planie, to przez to też jakby w pewnym sensie ta taka ekscytacja z tym związana zaczyna powoli zanikać, dając miejsca na taką mozolną, konsekwentną, trochę nawet i konserwatywną pracę. Czyli fajnie, super, piękna, piękna idea, piękne marzenie i ono jest w zasięgu, no tylko że musi być wykonana praca. I tutaj możemy poczuć takie, nie wiem, może to jest słowo rozczarowanie, takie łe, aha, to miało być takie cudowne, a tutaj się po prostu, to jest kolejne miejsce, gdzie trzeba coś przepracować, znowuż, na serio, bez przerwy, tylko będziemy pracować. I trochę fakt, że w tym kwietniu możemy mieć takie poczucie bezsensowności, w sensie takich wykonywania mnóstwa ruchów bez sukcesów.
No szczerze mówiąc, to jest taki, jedni z Was będą mieli duże zwroty za swoje wcześniejsze lata zaangażowania i pracy. Będzie do Was dużo wracało. Ci, którzy przepracowali i czy ja nie mówię tylko w pracy, dosłownie w pracy, tylko w ogóle, ogólnie w życiu. Nie wiem, opiekowaliście się starszą panią, pomagaliście gdzieś tam, nie wiem, jakiś, wyrażaliście się gdzieś charytatywnie, założyliście jakiś, nie wiem, ośrodek wsparcia dla kogoś, no i tak dalej, tak dalej. Ja nie mówię tylko o takiej pracy, którą się wykonuje codziennie w celach zarobkowych. Natomiast jeżeli nawet, tak, jeżeli mówimy nawet o takiej pracy, to taka praca w celach tylko czysto zarobkowych może nagle skutkować awansem, podwyżką, może się Wam to zwrócić lub odwrotnie. Możecie zostać zwolnieni, zdegradowani, nie dostać tego, co chcieliście od szefa. Też to może być, no bo to jest ten sąd ostateczny, więc jest czas zwrotów z przestrzeni. Czyli wszystko, co żeśmy włożyli w tą przestrzeń, jakie by to nie było, to do nas to wraca. I czasami pod postacią niestety smutnej lekcji, a inni dostaną fajną nagrodę za to, za swój trud. Ale wiecie, żeby tak nie było źle, przestrzeń jest sprawiedliwa i nigdy nie jest tak, że istota jest po całości zrąbana, więc zawsze, nawet jeżeli w jednym aspekcie Wam nie wychodzi, to na pewno w innym będzie wychodziło. Także obserwujcie, skąd Wam wraca, powiedzmy, zwrot długu, z jakich miejsc, bo to znaczy, że w tych miejscach jest ok, żeście zrobili dobrą robotę, tam były próby bohatera, żeście to przeszli i tam są te treści już uspójnione w czakrze serca, tam jest ok. Natomiast te treści właśnie, które się w tej chwili sypią, to są treści do poprawy, do naprawy, do przyjrzenia się sobie w tym miejscu. No i tu się zaczynają procesy, które będą właśnie nadawały rytm czy bieg całemu właściwie rokowi, można powiedzieć, tak? Czyli do przyszłego roku. Ale muszę Wam powiedzieć, że tak sobie z ciekawości, fakt, że kwiecień to jest zdecydowanie za szybko, żeby oceniać potencjały na 2025, ale na daną chwilę już coś, powiedzmy, zaczyna majaczyć na horyzoncie, to 25 powinien być właśnie już bardziej taki przełomowy, konkretny, czyli tak jak jeszcze ten rok, 24, no to właśnie jest to to jest taki rok zaskoczeń, taki rok szoków, czyli właśnie skądś do nas przychodzi jakaś super nagroda, a z jednej strony coś się rozpadło, co zupełnie nie spodziewaliśmy się tego. Więc to jest taki rok trochę takiego przebudzenia, takiej, tak poprzez taką niespodziankowość, tylko że te niespodziewanki mogą być i pozytywne zarówno jak i negatywne, więc ten rok prawdy, bo te niespodzianki nie przychodzą tak o se, tylko one są przeliczone właśnie jakby poprzez naszą pracę i naszą inwestycję siebie w przestrzeń wcześniej, poprzednich właśnie 9 lat, więc jakby, czy tam 10, Więc to jest teraz taki powrót, taki comeback tych wszystkich rzeczy, które przez te 10 lat zrobiliśmy. No, więc w związku z tym, bo teraz numerolodzy pewnie zaczną powiedzieć, że 8 lat, bo przecież jest ósemka, czy szóstka, ja tam się nie... W numerologię to ja jeszcze nie dorosłam do tego. Astrologia jeszcze trochę, ale numerologia to już na razie nie. <laughs> Na razie jeszcze tam nie byłam. W każdym razie to jest taki, no właśnie, rok tej prawdy, tego sądu, więc no sąd jak to sąd. Rozstrzyga sprawiedliwie. No przestrzeń sprawiedliwa, więc ona tutaj nam oddaje to, co żeśmy zasiali wcześniej. No więc o ile dla niektórych to będzie pełen rok wrażeń, zwrotów i nowych okazji, znaczy nowych właśnie okazji wynikających z tego, czy może takie poczucie docenienia, czy może poczucie spełnienia, czy wreszcie osiągnięcia celów i wreszcie osiągnięcia marzeń, o tyle w niektórych innych kwestiach będziecie czuli rozczarowanie, zdziwienie, szok i taki nieład może w tym temacie. Czy że coś trzeba w tym poprawić, czy trzeba coś zmienić, czy moje podejście było złe do tego, czy byłam za mało obecna w czymś. No i to właśnie tak będzie się objawiało i w ten sposób. Dobra. No właśnie te, poczekajcie, jeszcze oczywiście muszę spojrzeć na notatki, bo ja już dzisiaj wyjątkowo jestem taka trochę nie przypięta do tej rzeczywistości. Okej. Dobra, teraz tak, to poczucie takich różnych rozczarowań będzie też wynikało z tego, że my teraz już chcemy coś budować, a tu nagle wraca ta przeszłość i ta przeszłość dojeżdża nas jakby głębiej. Dlaczego? Dlatego, że ona to już nie jest ten poziom takich warstw. Ona już jest w rdzeniu. To już jest teraz takie miejsce, gdzie tak już to właśnie z tą stratą, z jakimś takim czymś nieudanym, on to jest zaraz bardzo głęboko. To dotyka już takich trzewi istoty. Więc w tym momencie możemy mieć to poczucie, akurat jeszcze w kwietniu, możemy mieć przez najbliższy tydzień, dwa, może już dwa tak nie, ale przez najbliższy tydzień na pewno. Będziemy mieli takie poczucie takiej bezwzględności ze strony przestrzeni, a druga sprawa jest taka, że będziemy mieli to poczucie takiego beznadziejności może nawet, o, czyli no to jest takie, jakie jest i ja z tym nic nie mogę zrobić. Ale nie ma tak, że czegoś się nie da z czymś zrobić, zawsze przestrzeń po jakimś czasie, jeżeli już to jest na zewnątrz, to jest bardzo ważne i to jest w sumie bardzo fajne, że te rzeczy, te stare dziady z przeszłości, te trupy spod tego dywanu wyłażą I one wychodzą na front, co oznacza, że w tym momencie wreszcie widzisz wrogów, którzy Ciebie blokowali od środka. Ja nie mam na myśli wrogów zewnętrznych, tylko tych naszych wewnętrznych, tak zwane wewnętrzne demony. One wychodzą i dzięki temu wreszcie wiemy, aha, Ty jesteś taka śmaka, tu masz tu, tu masz tamto, to trzeba poprawić, to też trzeba poprawić. W związku z tym no jest plus taki, że wreszcie w pewnym sensie można rzeczy nazwać po imieniu, a w związku z tym to już jest konkretne, to już jest spakowane w ten kartonik, o którym Wam kiedyś powiedziałam, że teraz będą takie trochę prezenty z przestrzeni w postaci właśnie takich coming outów, czyli takie będą się objawiały rzeczy, o których nie mieliście wcześniej pojęcia i one będą po prostu działały na nas leczniczo, bo dzięki temu będziemy mogli sobie to po prostu zmienić, wyrzucić, naprawić, przekształcić, uzdrowić jakkolwiek, czy to się będzie w jakiejkolwiek sferze życia będzie się to pojawiało. Kwiecień lubi, no to znaczy kwiecień, ten kwiecień, ta warstwa może w wielu przypadkach dotyczyć tematu chyba jednego z najbardziej drażliwych tematów, czyli pieniędzy. I możecie odczuwać taki niepokój finansowy, a w związku z tym brak poczucia bezpieczeństwa, a w związku z tym taką właśnie zahamowanie, że mnie na coś nie stać, chcę coś wprowadzić nowego, a nie mogę tego zrobić. I tutaj te pieniądze możecie, no, mogą być problemem. No chyba że macie problem w innym miejscu, to właśnie niekoniecznie. Czyli tak jakby ten balans, ten yin-yang tych problemów musi być zachowany. Czyli tam, że jeżeli na przykład nie macie problemu z pieniędzmi i z pracą, no to będzie, nie wiem, pojawi się to w zdrowiu, pojawi się to w relacjach, pojawi się to w rodzinie, albo ktoś w rodzinie rozchoruje się, więc no nie chcę być Kasandrą dla nikogo, ale w tym momencie, no niestety, jakby czy tam stety, warto. Wiecie, to mogą być na przykład takie wydarzenia typu, że ktoś, nie wiem, starszy człowiek się potknął, uderzył się w głowę, no to przy okazji poszedł do lekarza. Lekarz mu zrobił, a wie pan, tak na wszelki wypadek zrobimy panu prześwietlenie głowy i się okazuje, że co, no, że tam jest duży problem. I to są takie rzeczy, tego typu treści, czyli coś przez przypadek może wyłonić coś, co było ukryte. No i to jest właśnie ten najbliższy tydzień, czyli coś, co było ukrywane, coś, czego nie wiedzieliśmy, możemy się dowiedzieć. No i po tym zaćmieniu słońca będziemy właśnie się tak teraz przez najbliższe właściwie pół roku, już tam pal 6, te kilka, no do końca tego roku będziemy się tak zderzać co jakiś czas z taką z taką objawiającą się prawdą, czyli takim wyłanianiem się tych rzeczy spod dywanu, czyli no właśnie one oczywiście będą już mniej intensywne za chwilę, tylko tak jakby ta parada tych demonów wewnętrznych, która teraz wychodzi, one się ustawią w kolejce i będziemy je tak przerabiać. No ale za każdym razem, przy każdej warstwie, przy każdej takiej treści będą wychodziły kolejne, następne demony. No i takie czyszczenie mamy. A dopiero w przyszłym roku tak jest, znaczy dopiero, no nie chcę mówić dopiero, bo to w sumie szybko czasem leci, więc w przyszłym roku będziemy czuli dużo większą taką, może wielu z Was może mieć poczucie, że się bardzo zmieniło, zmieniliśmy się w przeciągu tego roku, także ten 2024 jest taki transformujący. Czekajcie, rzucę okiem, czy jeszcze coś chciałam Wam powiedzieć. Aha, no właśnie, wybudowywanie, czyli tak, te trupy, czy te demony wewnętrzne, czy to jest lenistwo? Dlaczego ono jest? Albo jest niskie poczucie własnej wartości. Dlaczego jest? No bo to, bo tamto. Jakby te demony z przeszłości, one są tymi właśnie wnykami, o których Wam mówiłam na prognozie kwietniowej. I to jest coś, co powodowało przez cały czas tą blokadę. Więc tak naprawdę grzebiąc się dzisiaj w starych treściach, w takich już po prostu dobrze znanych, już nudnych, już nieprzyjemnych, już jest takie aż znamy już to. I właśnie to jest najgorsze, że jeżeli umysł już coś zna, to on też siedzi w tym schemacie tak jakby zachowawczym w stosunku do tej treści. On już tak, no tak, no jakby jest on już zna ten problem, no to on już sobie się kiedyś nauczył i to jest problem, że on się kiedyś nauczył schematu poradzenia sobie z tym procesem takim czy owakim. Mało tego, on już wszedł w tą fazę takiego stworzenia sobie właśnie tego schematu wyjścia, obejścia tego problemu poprzez labirynt na przykład, albo jakieś takie przedziwne sposoby, żeby tylko nie wejść. I teraz najgorsze jest to, że kiedy ta nieciągłość wraca co jakiś czas, ona będzie, im jest większa ona, a one lubią rosnąć, bo one sobie żyją swoim życiem, więc one wtedy najpierw siedzą w jednym temacie, potem siedzą w innym temacie, potem w następnym, więc tak rozgałęziają, więc w tym momencie, kiedy coraz taka jak, tak się rozprzestrzenia, jak taki, no nazwijmy to wirus, rozprzestrzenia się w tym umyśle ta nieciągłość i wtedy coraz większe, szersze koła zatacza. I wtedy już przestaje się pojawiać tylko w miejscu jednym, tylko już zaczyna być wszędzie widoczna ta nieciągłość, więc jak ona, no i w związku z tym ona zaczyna się robić taka ciągła, ona nigdy nie znika, bo są jakie młode, świeże nieciągłości, to się pojawią, rozwalą coś i człowiek tak, no to było ciekawe i to znika. Problem się rozwiązuje, czy tam jakoś usycha, zasycha, my lecimy dalej, ale taką mamy taki znak zapytania, co to było. Ale generalnie cała reszta płynie dalej, czyli mieliśmy jakieś zwątpienie, zobaczyliśmy coś, co nas wprowadziło w jakiś w zakłopotanie wewnętrzne, ale poszliśmy dalej. Natomiast tu w tym wypadku już nie ma tej przerwy, to już jest taka ciągłość w tym. I właśnie cały czas umysł robi sobie ten schemat obejścia tego problemu, dlatego on się rozszerzył. I teraz właśnie w tym momencie, mało tego, że musimy ten problem, tą nieciągłość załatwić, to jeszcze musimy oduczyć umysłu chodzenia tą ścieżką obchodzenia, więc bo to obchodzenie właśnie tego problemu nieciągłego jest swego rodzaju nieciągłością, która nadaje tematowi, nadaje tematu temu głównemu. Czyli na przykład mamy nieciągłość związaną z poczuciem własnej wartości, nic nowego, klasyk. I teraz to powoduje, że na przykład w ogóle się nie spełniamy w pracy albo w relacji. I teraz albo nie możemy znaleźć partnera, czy tam partnerki, nie możemy, albo jak znajdziemy, to szybko zmieniamy, no przedziwne rzeczy się dzieją. I teraz w związku z tym, czy praca tak samo. I w związku z tym jakby schemat działania, czy tam, nie wiem, poprzez odrzucanie, poprzez niebycie, poprzez, no różne są te schematy zachowań. Cały czas robimy ten sam schemat, że się na przykład, nie wiem, nudzimy, w pracy się nudzimy szybko. No i wtedy już tak po 3 miesiącach zaczynamy, o nie, nie, nudzi mi się, muszę znaleźć nową. No i to jest to, czyli brak tego zakańczania, brak tego doprowadzania spraw do końca, brak takiego decydowania w tym, no powoduje niestety tam nieciągłość, na przykład związana z niskim poczuciem własnej wartości, że co do zasady w siebie nie wierzymy i wtedy właśnie jakby potem już idzie dalej, że jak się robi poważnie, to nagle nas puf, nie ma niczym dżin, chowamy się do butelki, lampy Aladyna, tak? Więc no nie spełniamy już niczyich życzeń i się chowamy, bo się na przykład boimy odpowiedzialności. I to są te treści, które w tej chwili właśnie będą wymagały aktualizacji, naprawy i takiego złapania ich za dziób. Pocieszam, że maj będzie troszeczkę spokojniejszy, przynajmniej powinien być. Znaczy dla wielu z Was będzie. No nie obiecuję, że dla każdego, ale dla wielu z Was będzie. Zależy od stanu procesów. Ja akurat u siebie nie wróżę, ale u Was wszystkich czuję, że będzie lepiej. Tak czy owak, słuchajcie, chyba tyle na dzisiaj. Chyba Wam wszystko, co chciałam, powiedziałam. Jeszcze Wam przypominam, że w poniedziałek rusza pierwszy odcinek Genesisu 2. To jest Genesis na temat nas, naszych różnych zachowań, naszych niezachowań, naszych korzeni, pochodzenia, amulety, talizmany, starożytne cywilizacje i tak dalej. Więc jeżeli chcecie, to oczywiście zapraszam Was, możecie się zapisać poprzez napisanie maila. W poniedziałek również nagranie z poniedziałku pojawi się na YouTubie, żeby Was zachęcić, żebyście wiedzieli w ogóle jak te warsztaty będą wyglądały, jakie będzie, o czym ja będę tym razem gadać. Więc jak macie ochotę, to oczywiście zapraszam. No nic, no tyle na dzisiaj. W takim razie życzę Wam udanego weekendu i do poniedziałku. Trzymajcie się, pa!